Dzień dobry koziorożce, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Czas na październik. Tak mówiłam na poprzednim <laughs> filmie też, że jak zbliża się czas, coś ja tutaj motam energetycznie, bo jak się zbliża czas czytań miesięcznych, to mi się wszystko wali i nic nie idzie w zgodzie z planem, więc trzeba tam zrobić jakąś czystkę. W ogóle to jest czas początków, my jesteśmy w pierwszym roku numerologicznym. Zobacz sobie, bo zrobiłam film tak króciutki, na lekka prognoza na nowy rok numerologiczny, ale do grudnia, do nowego roku kalendarzowego planety się układają w różne figury, które powodują, że może być trochę chaosu, może być trochę zmian, który może być trochę nerwowo, więc warto się przygotować na ten czas, jeżeli będziemy o tym wiedzieć, bo tak jak księżyc ma na nas wpływ na odpływy i przypływy, to tak samo planety, czy w to wierzysz, czy nie wierzysz, ta energia tych planet na nas działa po prostu i bywamy nerwowi, bywamy jacyś wyrywni, a potem się zastanawiamy, co mi się stało, że tak zareagowałem, nie? No dobrze. No to drogie koziorożce, zobaczmy dla Was w październiku. Ciekawe się już robią czytania, jesteście czwartym znakiem, który rozkładam. Wiwisekcja. Praca, finanse dla koziorożca w październiku 2025. Pustelnik. <laughs> Sprawy miłosne, sercowe, emocjonalne dla koziorożca. W każdym rozdziale pokazuje mi się ta szóstka denarów, choć przecież tasuję karty. To, co mówiłam, że będą spadały różowe okulary, będziemy twardo chodzili po ziemi, będziemy rozliczali ludzi. Taki czas. Wasze nastawienie w październiku do życia, pieniędzy, miłości innych ludzi. Szóstka mieczy. No to na czym warto się skupić w tym październiku? Co robić? Co będzie istotne? Czemu poświęcać czas? Dziesiątka monet. A co zostawić? Machnąć ręką, nie karmić, jakiej energii nie karmić swoimi myślami i czynami. I mamy kartę umiarkowania. Proszę, proszę, ryzykowny miesiąc nam się szykuje. I karta na miesiąc dla koziorożca, na miesiąc na październik.
To as. Królowa monet, nie as. Królowa monet. W tle diabeł. No, tak jak mówię, może być w październiku trochę nerwowo. Może być w październiku chęć zmiany wszystkiego, albo pakuję plecak i jadę w Bieszczady. Mam tego dosyć, chcę w ogóle... Nie chcę tak, chcę inaczej. I to dobrze, że takie myśli będziesz mieć, właśnie. Bo jeżeli czegoś mamy dosyć, to znaczy, że dorośliśmy, dojrzaliśmy do tego, aby to zmienić. I ty, drogi koziorożcu, będziesz miał taki pomysł na to. Tu oczywiście niektórzy mogą wyjechać, no ale to w książce możesz przeczytać, co znaczy szóstka mieczy. To nawet nie będę mówić. Tu jest takie bardziej skupianie się w twojej postawie na tym, przy tej królowie denarów, co ja mogę zrobić, żeby... I czy tu jest działanie? Nie ma. Będziesz głównie myślał o materii, zresztą to jest taki miesiąc materialny, już jak czwarty znak pokazuje dużo materii. Natomiast nie widzę tu działania. To może jest też, nie mamy mieczy za dużo, ale w tej szóstce mieczy możesz dochodzić do takich wniosków. I namawiam cię do tego, jak do tej pory myślałem o pieniądzach, albo jak gospodarowałem swoimi zasobami finansowymi, albo jaką miałem pracę, albo ile ja zarabiałem i na co mi to starczało, czy ja się na to zgadzam. I dojdziesz do wniosku, że chcesz więcej, co jest oczywiste. To gdzie muszę zmienić swoje podejście do pieniądza, bo od tego się naprawdę zaczyna. I my na czytaniach patrzymy, dlaczego masz tak, jak masz. Czy masz obfitość? Akurat kasa ci po prostu, pieniądze się lepią do nóg. Czy masz niedostatek? To są twoje programy. Tutaj na czytaniach ogólnych ja tego nie jest... Interpretuję karty bardzo uniwersalnie, więc nie zawsze będzie się z tobą zgadzało. Ale zaczniesz myśleć, drogi koziorożcu, i to jest w każdej dziedzinie swojego życia, zaczniesz się zastanawiać. Dlaczego ja robię w takiej robocie? Czy mnie stać na więcej? Czy ja mogę robić jakieś inne zajęcie i tym zarabiać pieniądze? Będziesz chciał pójść o level wyżej. Ci w pracy, no w pustelniku to będzie głównie myślał. No ale dobra, myśl sobie w tym październiku o tym, co ja mogę, jak zbudować strategię, bo pustelnik akurat by mógł budować strategię, żeby pójść do góry, jeżeli myślisz o tym, że budujesz tę swoją karierę.
No pustelnik nie bardzo, kariera i pieniądze w pustelniku to dupa zbita trochę, no. Ale ty sam, skoro masz niesprzyjające energie i wszystko będzie szło jak po grudzie, to ty sam buduj swoją strategię swojego myślenia o pieniądzach i o swoim sukcesie zawodowym. Po pierwsze, czy ty go w ogóle chcesz? No w Królowie Denarów raczej tak. No to co robisz źle, że to tak idzie? I tu mogła się pojawić dobra ta karta pustelnika, żeby przeanalizować, co robisz źle w tej pracy, że ci tak idzie. Jeżeli ci idzie dobrze, to nie przeszarżuj, zwłaszcza jak masz swój własny interes, nie przeszarżuj z inwestycjami. To nie jest dobry czas na inwestycje, ani na kupowanie różnych rzeczy. Jeżeli możesz, przeczekaj, zwłaszcza kosztownych, przeczekaj do listopada. Zobaczymy, co będzie w listopadzie. W październiku gromadź kasę, oszczędzaj i nie wydawaj pochopnie. Ci, którzy macie dłużników, możesz w końcu od tych dłużników tą kasę dostać. Przelewem. <laughs> Natomiast to jest dobry miesiąc na robienie strategii i pomyślenie sobie, czy to jest to, czego ja naprawdę chcę. Czy ja się chcę w tym życiu tym zajmować. Bo nam się wydaje, że dobra, później otworzę swój biznes, później zacznę żyć z mojej pasji, potem, potem i czekamy. A czasami życie nam pokazuje, że czekanie się nie opłaca. I jest pstryk i masz 50 lat. To znaczy, uwaga, żeby była jasność, w tej karcie naprawdę możesz zacząć w każdej chwili. Bez względu na to, ile masz lat. Tylko trzeba by się odważyć. Nie? Natomiast nie inwestujcie, bo w pustelnik źle wróży, każdy by mówiła czekaj, czekaj, czekaj. Co robić? <clears throat> No to, co mówiłam, gromadź kasę. Gromadź. Jeżeli coś by były jakieś wydatki się pokazały, to związane z rodziną. I tutaj, no w zależności jakby to były ważne wydatki i kto jest dla ciebie rodziną, bo czasami nie jesteśmy spokrewnieni, nie jesteśmy po krwi, ale jesteśmy dla siebie rodziną. Więc tu ewentualnie może tutaj być, że trzeba będzie kogoś finansowo troszeczkę wesprzeć. Albo nie, ty będziesz wspierał, ale gromadź kasę. Gromadź kasę. Nie wydawaj w tym miesiącu. Na to, co oczywiście na bieżące, na budżet jaki jest, to wiadomo, ale generalnie nie wydawaj i nie inwestuj, bo to nie jest dobry pomysł. No przejdźmy do... A jeszcze tak wrócę, bo to nawet nie chodzi o kasę, o jeszcze tą postawę. To jest dobry moment, to co mówiłam na tym, żeby się zastanowić, jak ja mogę zarobić. No, czyli zbudowanie pomysłu na to, jak, żeby mieć pełną, tutaj też jest skrzynia? Tak, pełną skrzynię kasy. Zmień swoje dotychczasowe postępowanie. I co ciekawe, myślę, bo ciekawe jest to, że w karcie umiarkowania jako ostrzeżenie, jako przestroga, że może cię w podejmowaniu twoich życiowych decyzji w październiku hamować to przyzwyczajenie, to poczucie komfortu. My tak lubimy ten komfort. Znaczy większość, bo ja znam takie osoby, które po prostu na słowo komfort robią to i bez przerwy są w zmianie miejsca mieszkania, partnerów, pracy, tym się zajmują, tamtym się zajmują, ale większość z nas jednak lubi, jak ta dupka wygodnie siedzi na kanapie i nic się nie dzieje. A tutaj jest wywal siebie ze strefy komfortu. W każdej dziedzinie swojego życia. I czy jesteś w partnerstwie, czy jesteś poszukujący miłości, czy zdrowotnie, narzuć sobie dyscyplinę, no wywal się z tej strefy komfortu. Czy właśnie w pracy, czy boisz się zaryzykować cokolwiek, bo tak jest stabilnie, tak ciepło i tak się nic nie dzieje. A świat idzie do przodu dlatego, że wyłazimy z tej strefy komfortu. Poszukaj sobie swoją strefę komfortu, gdzie ty siedzisz i tam, gdzie jest ci najlepiej na świecie i żeby się nic nie zmieniało. A my żyjemy w cykliczności. Ciągle się coś kończy, ciągle się coś zaczyna. Począwszy od tego, że zaczynamy dzień, jak rano otwieramy oczy, mamy szansę przez 24 godziny przeżyć. To jest cykliczność. Wszystko jest cyklicznością na planecie Ziemia. I gdzie ty nie lubisz tej cykliczności, gdzie nie chcesz, żeby się zakończyło, gdzie nie chcesz, żeby się rozpoczęło, czy że boisz się nowych początków, boisz się powiedzieć, dobra, teraz albo nigdy. Gdzie się boisz oceny, że ktoś ci powie, oszalałaś, taki pomysł w ogóle?
Zakładając kanał na YouTubie, zaryzykowałam bardzo. Czy to miało konsekwencje swoje? Miało. Poważne, poważne. <laughs> Czy żałuję? Był moment, ale nie tego, że byłam że stworzyłam kanał, tylko że prowadzę kanał, tylko był moment, że faktura wydawała mi się za wysoka. Ale już po czasie, którą dostałam od życia za to, a teraz nie żałuję. Więc wyłaźcie, drogie koziorożce, z tej strefy. Bo to jest bardzo, bardzo dobra rada. No jak kto nie ryzykuje, nie mówię o jakimś nie wiadomo jakim ryzyku, ale o tym, co w tobie siedzi, gdzie chciałeś zawsze coś zrobić, gdzieś pojechać, podróż życia, gromadź kasę. Chciałeś coś robić, coś zobaczyć. W życiu tak naprawdę myślę, że ważne są doświadczenia tego życia, a nie tylko czy wypada, czy nie wypada. Ale jak zwykle wybór jest na ciebie. Do ciebie należy. Single, singielki. No jaki to jest, czy to jest dobry czas na randkowanie? Nie mamy kielichów w ogóle, więc nie ma mowy o jakimś piorunie miłości, czy księciu na siwku też nie przyjedzie, ale jest dobry czas na to, żeby wyjść ze strefy komfortu i może umówić się z kimś. No bo siedząc w domu, no chyba że napadniesz, nie umówisz się z nikim, chyba że napadniesz kuriera, który ci dostarcza paczki, nie? Bo kurier nas widzi we wszystkich okolicznościach. I w piżamie, i bez makijażu. To wtedy tak, ale tak naprawdę tu jest rada: wyjdź z domu. Jeżeli jesteś poszukujący drugiej strony, to nawet jeżeli jesteś na aplikacjach różnego rodzaju, to umawiaj się i wychodź na te randki. Po co? Żeby w szóstce denarów trenować, zbierać doświadczenie. Jak ty się zachowujesz na tej randce? Jakie głupoty popełniasz? Gdzie język ci kołkiem staje? Gdzie w ogóle nie umiesz poprowadzić konwersacji? Gdzie robisz wykłady? Gdzie się przemądrzasz? Albo gdzie jesteś cichą myszką, że w ogóle nic nie mówisz, bo jesteś przelękniony? No, koziorożcu, to i po to się chodzi na randki. A może przy okazji i potem jak będzie ważna randka, że poczujesz, że fajna jest ta osoba, że chcesz ją poznawać, to naprawdę randkowania można się nauczyć. I tu jest taka, będziesz królową randek, no. Albo królem. Ale trzeba co zrobić? Zdobyć doświadczenia. I w tej szóstce denaru. I teraz tak, jest jeszcze następna rada, żeby w poszukiwaniu tej osoby Nie patrzeć tylko na status materialny. Ja wiem, każdy ma inne powody do tego, żeby być z kimś. Jeżeli to jest dla ciebie priorytet, to okej. Ale jeżeli to nie jest dla ciebie priorytet, lecz ważna strefa życia i nie chcesz, żeby twój partner był na twoim utrzymaniu całkowicie zależny od ciebie, tylko żeby no, coś robił, jakieś pieniądze zarabiał, to się go po prostu o to zapytaj. Ale nie przesłuchując jak na policji, tak jak mi tu te lampy, które oświetlają, dają w oczy, tylko porozmawiaj, gdzie się widzisz za 5 lat, nie wiem, w jaki sposób utrzymujesz się, co byś chciał robić, czy to jest dotychczasowe zajęcie, czy to jest zajęcie na stałe. No przecież to jest, wystarczy tylko trochę kreatywnie myśleć. Gdzie się widzisz za 6 lat? Dokładnie oddaję. Jakie masz plany za 6 lat? I on ci powie, nie, bo ja chcę mieszkać na Bali, prowadzić bar z drinkami i otaczać się kolegami. No to już wiesz, że to nie jest kandydat dla ciebie. Grzecznie się żegnasz i odchodzisz. A jeżeli ci mówi, ja lubię stabilność, chcę mieć dom z ogródkiem, psa, kota i dwójkę dzieci, a ty akurat tego szukasz, no to daj szansę takiemu mężczyźnie czy takiej kobiecie, nie tylko ze względów wizualnych. Nie tylko ze względu. Ja wiem, że nam się podobają różne osoby i to jest, no i tak na pierwszy strzał wybieramy, ale dajmy szansę również. Są fantastyczne kobiety, fantastyczni mężczyźni, którzy bardzo zyskują przy bliższym poznaniu, które mają bardzo dużo do zaoferowania, choć na pierwszy strzał może Adonisami nie są, ani Miss Polonia, czy tam świata, czy uniwersum. Więc chodźcie. Dla par będzie ważna kasa, wspólna kasa, gromadźcie kasę. I teraz tak. I dla wszystkich was par. Jak to powiedzieć? Po prostu. Zobacz sobie, koziorożcu, kto na co daje, czy jest wzajemność, czy to ty utrzymujesz swojego partnera, czy to partner utrzymuje ciebie. Czy <clears throat> nawet jeżeli zarabiasz mniej, w jaki sposób dokładasz się do tak zwanego budżetu domowego. Karty radzą ci, jeżeli do tej pory tego nie robiłeś, nie robiłaś, to rób to, zrób to. W takiej kwocie, w jakiej jest to możliwe. Ale żeby twój partner czy partnerka, z którą żyjesz, bo będzie miał w październiku poczucie, że to coś tu trochę jest nie halo, że on nic, ja wszystko, a on nic. Ale i jeżeli ty jesteś w tej sytuacji, że ty utrzymujesz swojego partnera bądź partnerkę, to zażądaj od tego, od października jest nowy rok numerologiczny, możesz wszystko zwalić na mnie, że ja cię namówiłam, trudno. I kochanie, musimy porozmawiać o kasie. Idą ciężkie czasy, trzeba gromadzić kasę. Co ty na to? Ile możesz się dołożyć? Nie bójcie się tej rozmowy. I to jest to wyjście ze strefy komfortu, o którym mówiłam. Bo w parach, które zwłaszcza są długo ze sobą, rozmowa o pieniądzach jest bardzo trudną energią. W ogóle rozmowa o pieniądzach w parach jest trudną energią, kto za co płaci. Jak się tego nie ustali na początku, to potem są zgrzyty. Więc czeka Was w październiku, drogie pary, rozmowa o pieniądzach. Czy ona będzie miała trudna? Ja bym postawiła, rada Tarota jest takie, dla dobra rodziny, dla dobra naszej pary. Musimy to ustalić. Bez musimy. Dla dobra rodziny ustalmy, kto, jak gromadzimy. Trzeba zacząć zbierać materialne środki. Jak to zrobimy, jakim sposobem. To może ja będę kupować to, a ty będziesz pensję odkładać tu. No nie wiem, no rozumiecie, dla dobra rodziny to jest bardzo dobry argument i drogi koziorożcu, to przez to przejdziesz. I przede wszystkim nie wolno się bać takiej znaczy każdy się obawia, wiadomo, ale no właśnie to wyjście ze strefy komfortu lub zbieramy kasę na fantastyczną wycieczkę dookoła świata. No i kto za nią zapłaci, nie? Jak to możemy zorganizować fizycznie, realnie, w tym życiu, które mamy. To będzie taka rozmowa. Zadbajcie też o to, to już tak mówię, bo nie ma ani buław, może być taki statyczny miesiąc, ani emocji. To my możemy wykreować emocje, tak? Moje zdanie, wodę pij, produkuj miłość. Wyprodukujcie trochę miłości dla swoich partnerów. Zadbajcie o to, nawet jak Wam się trochę nie będzie chciało, żeby pogłaskać po ramieniu, po ręce, po kolanku, żeby zadbać o sprawy miłosne, żeby na głowę mówić miłe rzeczy partnerowi, bo to bardzo scala, bardzo pomaga. Zwłaszcza gdy potem trzeba porozmawiać o kasie. Ciekawy miesiąc. W ogóle już widzę, że to są ciekawe te czytania. Jeszcze jest jedna rada. W parach, no właśnie, kto, to mówiłam o tym matkowaniu i o tym, kto, zobacz, czy przypadkiem nie jesteś w parze, tak, albo nawet jak jesteś singlem, singielką, że jak zaczynasz się z kimś spotykać, to całą siebie dajesz tej drugiej stronie. Wszystko. Po prostu Do spodu. Zawsze jesteś dostępna, nie masz swojego życia. Koleżanki poszły nagle w odstawkę, bo jest on. Zrezygnowałaś ze swojego hobby, pływania, bo on nie lubi. Albo zaczęłaś być wegetarianką, bo on nie je mięsa. Zobaczcie, czy przypadkiem czegoś takiego już nie zrobiliście. To jest bardzo ważne. Czy nie wchodzicie w relacje za szybko i za bardzo. Trzeba zostawić swoje, dołączyć tego partnera czy partnerkę do swojego życia, a nie żyć życiem partnera czy partnerki. Bo potem się robią właśnie te wyrzuty, te zgrzyty i te takie, bo ja dla ciebie zrezygnowałem ze studiów. No tego to już nigdy nie róbcie. Nie wolno, <laughs> zabraniam. Nie rezygnujcie z siebie dla kogoś innego. To nie znaczy, że ma być jakimś jebanym egoistą i w ogóle tylko bo ja, bo ja. Nie. Ale masz przyjaciół, dbaj też o swoich przyjaciół. Bo jak ci się rozpadnie ten związek, to zostaniesz sam, sama. Zapoznaj tego swojego ze swoim gronem przyjaciół. Prowadź go. Robiłeś, kopałeś w ogródku, kop dalej w tym ogródku. Niech to będzie dalej twoja pasja. Naucz, czy przekonaj swojego partnera, czy osobę, z którą randkujesz, do tego, żeby robiła to z tobą. Bo to jest energetyczny błąd. Musi być w tym układzie, mówi się o tym, żeby związek, relacja działała, to musi być taki układ. Ty odważnie mówisz o swoich potrzebach, czego potrzebujesz od związku i jest wzajemność w dawaniu i braniu, że to się zgadza. To nie chodzi o to, że 50 na 50, ale raz ty dasz więcej, a potem ty potrzebujesz się nakarmić od partnera i dostajesz więcej od partnera. Ale generalnie bilans jest w równowadze. Akurat tu jest ta równowaga. I to też nie trzymajcie się sztywno zasad, że w październiku może być taka sytuacja, że ktoś nie będzie miał na przykład kasy, zawsze płacił czynsz i nie będzie miał. Trzeba ten czynsz zapłacić za niego bez wymawiania mu, że on jest ciamajda i beznadziejny i nie umie zarobić. No, potem możecie to omówić, jak to załatwimy, nie? Kochani, ściskam Was gorąco. Już widzę, że będzie kolejny miesiąc do rozważań, a przede wszystkim fajnie by było, jakby była ładna pogoda. Lato nas nie rozpieszczało, może jesień będzie fajniejsza. Ściskam Was gorąco i co? I do następnego filmiku. Obejrzyjcie też jakiś ascendent, planety osobiste, gdzie macie, bo czasami ascendent jest ważniejszy niż znak solarny. Opis jest w opisie moim i adres do mnie.
Bo już jestem w trybie pracy, więc wszystko, mam nadzieję, się poukłada. Pa!